Cześć, nazywam się Miłosz Skubis, od dwunastu lat w G L S jako dyrektor Regionu Wschód. Dzisiaj będę miał okazję z naszym kurierem Kurtem doręczać paczki w okolicach Warszawy. sto pięćdziesiąt dwie paczki, osiemdziesiąt dwa adresy, szykuje się ciekawy poniedziałek. Za nami połowa, jest dobrze. Jak Kurt, daliśmy radę?
Daliśmy radę.
sto pięćdziesiąt dwie paczki w poniedziałek, a to dopiero początek tygodnia.